Proszę Państwa, Waldemar Jan, Maciej Marek, Waldemar Mirecki, Roman Wiktorek, Piotr Szucki, Piotr Sruzik i Boguś Kozyra. To złoty i złoci medaliści Z A K Ligi dwa piętnaście. Brawo! Proszę Państwa, turniej Z A K Ligi dwa tysiące piętnaście zakończony. dwanaście zespołów, mnóstwo emocji, mnóstwo potu i parę godzin grania. E, jak się zdobywa tytuł najlepszego siatkarza w takim turnieju, który no jakby nie było, jest niby amatorski, ale tak naprawdę wydaje się, jak czasami się patrzy na to, jak co robicie na boisku, jakbyście grali o nie wiadomo jakie laury.
Znaczy, no przede wszystkim muszę podziękować drużynie, bo to cała drużyna pracowała na to, że, że, że można było grać to, co żeśmy zagrali. Udało się nam parę piłek ważących skończyć, ale ogólnie no, nie, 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 nie twierdzę, że to jest moja zasługa, że, że ja mam ten M V P. To praktycznie cała, cała szóstka grała na, na tą nagrodę dla mnie. Ja jestem, jest to dla mnie dużym wyróżnieniem, że akurat nie, mnie Państwo wybraliście do, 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 do tego tytułu. Także jeszcze raz dziękuję drużynie, dziękuję, dziękuję Wam.
Piotrek, nie pierwszy turniej twój, taki finał, spodziewałeś się?
Nie, przyznam szczerze, że to był najlepszy chyba mecz w, w całym tym cyklu. Drużyna N U jest to, że tak powiem, nowy twór, bo to powstało w styczniu i myśmy się chyba spotkali pierwszy raz na dobrą sprawę na boisku. Ja byłem zaskoczony, że tak się układamy w, grę, w grze, nie? Że, że to tam nic nie szwankowało, wszystko wychodziło. Były jakieś błędy oczywiście, jak każdy, ale ja byłem za, za, zaskoczony poziomem naszej, naszej gry.
Piotrek, ja pamiętam wiele turniejów i tam zawsze to strażacy, to automatyka, to Chemko ostatnio też błyszczał, a tu tak się składa, że w ogóle nikt nie przewidywał, że finał będzie z udziałem dwóch właśnie drużyn o tych nazwach.
Tak. Chcieliśmy podziękować drużynie P U jeden, że wyeliminowała automatykę. <laughs> Dzięki temu mogliśmy się spotkać z chłopakami, z którymi jeszcze w zeszłym, w zeszłym turnieju graliśmy w jednej drużynie. Także no, chłopaki, dzięki za to, że, że nie mieliśmy automatyki, tylko ich, a, a przeciwnik był, nie, nie, nie ujmując y, chłopakom z P U jeden, uważam, że zagrali świetny turniej, nie?
Piotrek, na zakończenie takie pytanie, bo tak jak mówię, zawsze to jest pewnego rodzaju aura wspomnieniowa. Każdy turniej jest troszeczkę inny, ale jak oceniasz, powiedzmy, potrzebę takich turniejów, gdzie dochodzi do takiej integracji, poznawania się zawodników z poszczególnych wydziałów zakładu?
Znaczy, ten zakład cały czas się zmienia, zmieniają się komórki, zmieniają się ludzie w tym zakładzie i to jest chyba oprócz jeszcze tam turniejów w piłkę nożną jedyna możliwość, żeby się w tak dużym gronie spotkać. I uważam, że to jest świetna, świetna sprawa, że e, dział P R-u Organizuje takie turnieje. Dla mnie to jest zawsze, ja zostawiam wszystko z boku, dzisiaj tak samo zostawiłem szkołę z boku praktycznie na tabletkach przeciwbólowych, żeby tutaj przyjechać i, i, i wziąć w tym udział w wydarzeniu, a że się udało ugrać mistrzostwo, no to tym, tym bardziej jestem zadowolony z tego.
Jeszcze raz gratuluję i dziękuję za rozmowę. Iwona Drozdowicz, witam Cię serdecznie, ZAK Liga dwa piętnaście za nami. Jak oceniasz całość? Bo jeden z zawodników, który powiedział, który rozmawiał ze mną przed chwilą, powiedział, że fantastycznie, że są takie momenty i takie imprezy, że można się poznać nie tylko w odniesieniu sportowym, ale w ogóle poznać, porozmawiać nie tylko o pracy.
Dzisiaj Grupa Azoty Kędzierzyn rzeczywiście przygotowała dla pracowników spółki coś niesamowitego. To jest związane z obchodami Dnia Chemika w tym roku, jak również z obchodami Dnia Dziecka i tradycyjnie naszymi sportowymi rozgrywkami Zagliga. Myślę, że powinno się to pracownikom podobać. Z relacji, które słyszeliśmy, byli zachwyceni również, ja, ja tak jak i z poziomu rozgrywek. Bardzo cieszymy się, że puchar zostaje w rodzinie, czyli w naszej spółce, ale również cieszymy się tymi wszystkimi zabawami, które były przygotowane dla dzieciaków. Pogoda dopisała. To, co się wydarzyło na zewnątrz hali, było wprost fenomenalne. Były konkursy dla dzieci, były konkursy śpiewania, były konkursy sportowe, był nawet teatrzyk, bajki, gdzie występował Shrek, czarownica, ale była to bajka interaktywna, ponieważ brały w niej udział nawet same dzieciaki. Były przebrane, myślę, że to było coś dla nich niespodziewanego. Wszystkie dzieci otrzymały również prezenty, drobne pakiety dla wszystkich dzieciaków, ale coś, co jest również symbolem podziękowania spółki dla pracowników, czyli jest to książka przygotowana przez Grupę Azoty. Ona opowiada o obszarze, który związany jest z nami, czyli jak pracują maszyny rolnicze. Myślę, że nie wszystkie dzieci o tym wiedzą, natomiast jesteśmy spółką, która produkuje nawozy azotowe i chcemy również tą wiedzę propagować wśród najmłodszego pokolenia.
Iwona, ZAK Liga dwa piętnaście to zdecydowanie zawsze było to, powiedzmy, szyldem sportowym. Dzisiaj na zewnątrz, tak jak nazywałem, powiedzmy, taka strefa rekreacyjno-rozrywkowa, edukacyjna, bo też element edukacyjny a propos dzieci. Chcieli się połączyć i Dzień Chemika, to dla dorosłych, Dzień Dziecka, bo to już przecież poniedziałek i przy okazji emocje sportowe, które odbywały się, się w hali. Jak sądzisz, taki konsensus, powiedzmy, trzech filozofii integracji pracowniczej, to jest coś na przyszłość, co będziecie kontynuować?
Chcę powiedzieć, że zawsze rozgrywkom sportowym towarzyszyły zabawy dla dzieci. To, co
Z tym, że one były w takiej mniej, skromniejszej formie.
Były, były natomiast w hali, dzisiaj pogoda dopisała i dzisiaj był to piknik rodzinny. Nasza spółka, która realizuje spo, politykę społeczną Odpowiedzialności społecznego biznesu również pewne wartości, dobre wartości chce sprzedać pracownikom i ich dzieciom. Piknik rodzinny jest to coś, co za, o czym zawsze marzyliśmy. Cieszymy się, że pogoda dopisała i mogliśmy w końcu to zrealizować.
Trochę kibiców, dużo emocji, dużo potu na, na parkiecie. Jak oceniasz dzisiejsze mecze?
Mam nadzieję, że wszystkim się podobało. My cieszyliśmy się bardzo. Nie było ani minuty wytchnienia. Za każdym razem coś się działo. I na parkiecie, i na zewnątrz. A chyba o to nam chodzi.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Iwona Drozdowicz była naszym gościem.